Jest! Dzięki MINIMAJK za follow, kurwa! Pu, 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 pu! Albo Minimajka! Jest, kurwa, jest!
Ile zarobiłeś z ostatniej walki?
jeden przecinek pięć kawałków pizzy.
Ja p- co? Hello, szykujcie sportowa koszulka, nie? Na sportowo dzisiaj. Z dekoltem, no bo ona za duża X D. Musiałem zrobić tak, do tyłu pociągnąć jakoś tak. Gdzieś jak upierdolony samochód ma suchar, to jest nasze zdjęcie. Śmiesznie było, śmiesznie było. Wydaje mi się, że następnym razem jakby brać jakąś trasę taką, która jest bardziej ekstremalna, w sensie ekstremalna. Taka, która jest trochę głębsza, bo trochę cringe, że wszędzie było do kostek praktycznie. No to jest piasek, nie? To ja zrobiłem, to ja zrobiłem to piasek, ale to jakby te osi, to, to, to nie moje. To jakby ja wódki nie piłem, osi było sucha, tego, szczurasa, bo mu dałem, kupiłem mu na stacji. To jest burger jabłczany, co papierosów ja nie palę. To nie wiem, co to jest, tak było chyba. Szczur jest poza kontrolą, człowieku, jak jest ten. Jak jest na... Skąd ten ryż? Bo Paramaxilowi telefon się utopił, bo się utopiliśmy i on stwierdził, że do ryżu włoży ten telefon. No i usypał trochę ryżu. To szczuras wszystko chyba, tak szczerze. No ryż to szczuras, Red Bull szczuras, wódka szczuras, burger to jabłcze, na longo zostawił tak, to, to suchar go dał tam tutaj. Ości to szczuras, wódki to szczuras, papierosy, nie wiem, luki chyba. No to jest piasek, który ja przyniosę, to fakt akurat, to, ale no to co, jak ja miałem to zrobić, jak klapki były mokre. Szkoda mi ciebie serio, otaczasz się ludźmi, którzy naprawdę w ciebie grubo walone, tak jak mam same za siebie, spójrz prawdzie w oczy, niestety dalej jesteś głupiutki, nic się nie zmieniło, biznes to biznes, godność usług, nie kupisz za lajki wyświetlenia. Jakiś komentarz z YouTube'a? A, to Minimajka tekst, okej, Minimajka, to Minimajka, bez kitu, dobra. Nie no, na, spoko było na kajakach, szczerze, spoko było na kajakach. Imo dzień przed nie zostałem potraktowany najlepiej, ale na kajakach było spoko. Wiosło szukałem dwa H, ono se płynie?
Bił. Na zeko i na zeko, kur... Do lewy.
O wiosło!
Jeszcze godzina trasy niby.
Serio, ja bym to powtórzył kiedyś. Ja się dobrze bawię na tych kajakach. Serio, fajna pogoda była, śmiesznie było, ale powiem wam, że jak po to piwo wyskoczyłem, żeby je wyłowić, bo mi wypadło, wyłowiłem, żeby nie zaświecać rzeki. Tam czytałem zawsze o tym, że ludzie pi- pijani topią i tak dalej, nie? I tam akurat było trochę głębiej, wam powiem, i kurwa, serio, w porównaniu do normalnego pływania, pływanie po, po pijaku jest f*** męczące. Najbardziej piwami, nie no kurwa, sześć piw wypiłem chyba.
Dobra, idę się odlać, Japczan. Ty, wyjeb...
<laughs>
No i co teraz?
Co ty pogubiliśmy? Rzeczy szczurasa wypadły, ja nie miałem żadnych rzeczy. Ja nie wziąłem telefonu ani nic.
Ja, wzią, ja wziąłem tylko klapki, u mnie, u mnie tylko klapki było i piwo. No to wszystkie puszki złapałem, które ja miałem, nie? Tak jakby. Dla mnie ważne jest to, żeby nie zaśmiecać, no to, to mega istotne jest rzeczki. Więc tak jakby przede wszystkim łapałem jakieś takie, wiesz, tworzywa sztuczne. Ja dbam o przyrodę. Imo ta rzeka była strasznie ch**wa, no właśnie muszę, ja będę na, z Oliwią szedł na jakieś kajaki, na sto procent. Fajnie się bawiłem. Ale ja sobie w ogóle inaczej wyobrażałem kajaki. Ja myślałem, że tak, że kajak jest taki, że pierwszy raz teraz byłem na kajakach, ale fajnie było. Że tak jakby, że wchodzisz cały i tak jakby tu nie masz tej wolnego miejsca, tylko tak jakby tu tylko... Tu wszędzie jest kajak, tak jakby, wiesz co, nie wiem jak to wytłumaczyć, taki, że jakby wchodzi tak jakby pod kajak ciałem, wiesz, wiesz co chodzi? A tu były takie kajaki, takie wiesz, że ty mogłeś się rozłożyć, jak wypadłeś na przykład, to nie ma w ogóle przypału. To doszedłem do wniosku, że czad jest tak bezużyteczny w tej grze, serio. On służy tylko do wyzwania. Tak na dobrą sprawę. Na loelo. Nie zdechnie. Ten też nie. I też fajnie było następnym razem takiego, te kajaki takim grillem zwieńczyć, wiesz co chodzi? Wszyscy na grill, śmiesznie. Nie no, ja jeszcze to śmieszne było, to prawda, ale ja pier... będę z wami szczery, nie? Na koniec już, jak mi szura spier... takie głupoty w tym aucie. Myślałem, że mnie p... nie? Ja już wiesz, już lekki taki kac wjeżdżał powoli, zmęczenie. A on mi pier... taki ber... tak nie, dyrdymały. Ja pierdolę. Co ja od pytań nie mam, my bad. W ogóle co cię dzwonił wczoraj, bo zaczął A I oliwki z Luki, chciał cię ostrzec? Ja pierdolę. Niby spoko, nie no, niby spoko, ale taki głupiutki. No a ten Dariusz, jakby był moim ziomkiem, w tym momencie przybijałbym mu ksywę ptaku. Co ja na...
Woluju, ale fryz. No może go zaraz zmienię, co? <laughs> Gorzej jak Mati, dobra. Wypierdalam stąd.
Co tam jest? Power Up rozpi... Francję?
Zrozumiałem słowo! Duże W dla mnie! Boże, ale to będzie rozpier... na koncertach, k***a, już się nie mogę doczekać duże W R L.
No to, nie, to akurat prawda.
Wow, nie wiem co powiedzieć, nie? Czuję się tak doładowany. Już chyba wiem, do jakiej nutki wyjdę z Wojtkiem Golą na Narodowym, a nie z Ginoldem, z Ginoldem. Nie będę się bił, widzowie, na Narodowym. O, no tak, no odrzuciłem, nie, nie ukrywam, odrzuciłem milion złotych, żeby tutaj siedzieć dla was i móc streamować zamiast chodzić na treningi. Ale, ale wiecie.
Organizowałem jeden z koncertów, na którym Multi grał i w umowie miało, że żeby zdjęcia mu robić pod konkretnym kątem, żeby nie wyszło, że jest gruby. No każdy ma jakieś swoje widzimisię. Nie widzę w tym nic złego.
Witamy się z wami po trzech latach. Zobaczcie, jak
To już jest sharenting, czy nie? To już jest ekstremalny sharenting. Każdy film chyba jest z Bobaskiem. I do czego nas tu potrzebna?
Tatuś cię nakarmi.
Później, wiesz, dostaniesz kaszkę ciepłą na mleczku. Będzie ci smakowała tak jak
Co gada Robert do tego, do Mbeppe, kurde.
Siema, robiłem dziesięć minut temu dobrego dnia, spoko, ja robiłem dwadzieścia minut temu. Miałem giga srakę.
To jest jakaś pani, dwudziestodziewięcioletnia gwiazda serialu Love Island, Magdalena Sadło. I właśnie została zatrzymana przez policję po przylocie z Dubaju na lotnisku w U K. Przyłapano ją na locie z Dubaju na lotnisku jako kurierkę kokainy w gangu przemytniczym o wartości pięćdziesięciu trzech miliona funtów. Gdzie ona to pcha? Pewnie w dupie. <laughs> Da, Fusialka, nowy film Fusialka.
Czy żałujesz związku z Minimajkiem?
No dobra, odpowiem na to pytanie.
O kurwa, o kurwa, robi się gorąco. Uwaga, siekiera.
Wydaje mi się, że no takich rzeczy nie można żałować, bo ogólnie pomimo wszystkiego to były też fajne chwile, które będę pamiętała do końca życia. Też dużo e, dzięki Michaelowi zyskałam, ale też bo są takie momenty i wydarzenia, których na pewno bym chciała wymazać z pamięci.
Spicy.
Jakbym żałowała i się zadręczała, że to miało miejsce, to by nie miało najmniejszego sensu, więc nie żałuję, ale mam tak pół na pół wspomnienia, bo ja y, miałam wtedy dziewiętnaście lat, teraz mam ponad dwadzieścia dwa.
Czy zgrumował ją?
Ja byłam głupia po prostu, że taka głupiutka, że dużo rzeczy po prostu inaczej totalnie myślałam niż teraz myślę.
Czy rodzice pomagają Ci finansowo w prowadzeniu Twojego salonu?
O, uwaga.
Nie, jeżeli chodzi o salon i teraz o wszystkie finanse, to w stu procentach wszystko robię sama. Na samym początku rodzice mi pomagali, ale to bardziej, że kupili mieszkanie, auto i płacili na początku za studia, ale później już wszystko sama.
Ja myślę, że chodzi... Co, chcesz sobie jeszcze zalosować?
No w sumie jestem, ja lubię opowiadać o sobie.
Lubię opowiadać o sobie. Ja! No, nie pomogli mi, tylko mi mieszkanie, auto. A ta miniaturka to przez własne kompleksy, czy o co chodzi? W sumie zadanie spełniła. Ludzie przyszli się tu zesrać o brak szacunku do własnego gościa, między innymi ja. Zjedlenia. Kasiu, nie każdy jest tak naturalnie piękny jak ty. Paulina ma, jest, już ma ciężko. Zasięgi, brak współpracy od kochanej ekipy. Zadbaj o nią chociażby w własnym odcinku. Okej, ocenimy miniaturkę. No ale jak zwrócić uwagę na odcinki z tej serii, mamy tak, mamy tutaj fusialkę, mamy wujka Łukiego, który wygląda tak poważnie. Tutaj jest jakiś łysacz. No, miniaturka jest taka... No jest niekorzystna, ale czy jest aż taka ten? Nie czaję, jak można dać na miniaturkę swoje własne, upozowane, upiększone foto, a swojego gościa niekorzystnie. Rodzice tylko mi kupili mieszkanie i auto, no to jest dobre akurat. Skasowali! Skasowali komentarz Majka chyba, czy nie? Jezu, Kaśka, ty serio jesteś człowiekiem bez charakteru, nic dziwnego, że Łukasz się znudził. Ja p***le. Przyszłam tylko po to, żeby zobaczyć komentarz mini Majka, a tu go kuźwa nie ma. Co to jest za okropna miniaturka? Ej, k***a, szczerze? Nie wiem, w ogóle na to uwagi nie zwracam na tą miniaturkę, se szczerze, tak totalnie serio. Mam ją w dupie. W ogóle, nie wiem, w ogóle bym się tym nie przejął. Szkoda mi cię serio. Otaczasz się ludźmi, którzy mają naprawdę w ciebie gruby walone. Ta miniaturka mówi sama za siebie.
Gdzie oni wszyscy byli, jak miałeś swoją walkę na Fame? Co? Przyszli tylko wtedy, kiedy trzeba było osiągnąć procent. Spójrz prawdzie w oczy. Gdybyś mnie naprawdę kochała, to czemu nie odeszłaś ze mną, tylko poszła jak zwykle jak, jak zwykły sługus podpisać kontrakt, kiedy mówiłem ci, żebyś tego nie robiła, bo to czysta lichwa. A rodzice twoi też tak twierdzili. Biznes to biznes, godność szacunku nie kupisz za lajki i wyświetlenia.
Fuck marry kill fusialka.
Gdzie te wielkie współprace, które ma reszta, a ty masz wielkie nic? Spójrz prawdzie w oczy, niestety dalej jesteś głupiutka, nic się nie zmieniło. Wiesz, jaki z tego wniosek? Chciałaś kogoś wykorzystać, a sam zostać wykorzystana. To przykre, ale niestety prawdziwe. Dobranoc, obyś się w końcu obudziła. No moim zdaniem powód jest prosty. Przecież ona jest bogata. Jej rodzice kupili auto, mieszkanie, wszystko jej kupili. Ona nie potrzebuje siana. Ona potrzebuje tylko i wyłącznie człowieku followów na Instagramie. Do szczęścia. Nie uważasz tak jakby, że no okej, Minimajk jakby niby zrelował, nie zrelował, nie uważasz, że to jest taki kurwa smutne? Że, bo to nie jest pierwszy raz coś takiego. On cały czas jakoś tak nie może przeboleć tego wszystkiego, nie? Zobacz komentarz Minimajka pod ostatnim zdjęciem. Instagram, już patrzę. Fuksialka ma sześć palców na miniaturce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Faktycznie. O kur... Dobra, lecimy z tym. Czekaj, obejrzyjmy to najpierw.
Drodzy widzowie, chciałbym właśnie ogłosić konkurs Euro w Kyoto, w którym do zgarnięcia będzie piłka z podpisami naszej reprezentacji. Aby wziąć udział w naszym konkursie, wystarczy zrobić zamówienie za minimum dwieście złotych w naszej restauracji, następnie zrobić sobie w niej zdjęcie i dodać do siebie na Instagram jako post. Cześć!
Cześć, tak sympatyczny. Ale kur... czy ktoś weźmie w tym udział, faktycznie. No dobra, ciekawe, ciekawe. Cała ta pyskówka w stronę Pauliny. Zawsze pyta się o tobie dobrze, a ty musisz być najmądrzejszy i swoje trzy grosze wcisnąć. A dziewczyna rozwija się, uczy, ma swoje mieszkanie, jest obrotna z ambicją większą niż nagrywanie na ety. Jesteś jakaś niedoje... Przepraszam za urazę. Pracujesz tam w tym salonie jej czy coś? Przepisy bez mięsa, czy codzienność z Jack Russell, książki, terapia, nerwica lękowa. Gdyby nie restauracja ze wspólnikami, nie miałbyś nic. Sam sobie kupił. To jest tak jakbym ktoś mi powiedział, że gdyby nie mieszkanie, nie miałbyś nic. Kyoto Sushi K R S. O kur... Kitu, cztery osiem gwiazdki na dwa tysiące czterysta opinii? Ej, to jest f... czy nie? To tobie skoczył zasięgi kosztem Pauliny, kiedy byliście razem. Może i o... Co ty p***olisz? Wtedy Minimajk był w piku, co ty pleciesz? dwadzieścia osiem lat, ja dole. Przecież wtedy Minimajk był w piku. Przecież jej, jej by tu nie było, gdyby k***a nie Minimajk. Jest ogromna różnica w tym, co się w ogóle wydarzyło. Minimajk był, to jest słuszna uwaga Franka, Minimajk był z Bidula i ma swoją restaurację, stary, wszedł, był w pewnym momencie na szczycie, jeżeli chodzi o influencer, influencerski świat, był k***a królem świata. Nie no serio, to wypiszecie X D, ale serio, Minimajk był z Bidula, ma własną restaurację, tam powiedzmy w jakiejś, w jakiejś części, jakieś inne rzeczy próbował, jakieś krupki i tak dalej, i tak dalej. Robi co może, kur... Ona dostała wszystko na tacy, kupili jej mieszkanie, kupili auto, salon pomagali na początku prowadzić, jej własny. Minimajk jej pomógł człowieku zaistnieć w świecie influencerskim. To jakby ona nie zrobiła zupełnie nic. Ktoś powie, że Minimajk też nie, ale Minimajk za tym daily razili go prądem, k***a. Jest Michael, patrz! To, to był pik internetowy, mi się wydaje. To był pik internetu, serio, jak była ekipa. Teraz to jest no kurwa. Jakiś gens i tak dalej. Myślę, że Wersow zrobi swój popisowy ruch, taki z taką z ręką, jakby czarowała. Zobaczmy. Jest! Czar... Jest! Czarodziejski ruch. Jak zwykle.
Dobra, to teraz słuchaj. Cracovia to... Mówisz tak, Cracovia to kurwa w Krakowie, tak czy nie? Cracovia to kurwa. Mów, mów.
Ja pierd... Opublikuj, pyk, jeden, pał, poszedł. Tutaj, drugi. Co ty pieprzysz, gdyby nie market, Paulina by za... I teraz pyk, kolejna. Jemu skoczyły zasięgi kosztem, nie, Pauliny? Przylepa przykle... przykleiła się do niego, gdy ten był w piku swojej popularności. Pół! I, i poszło, cyk, pyk, follow dla Minimajka, nie? Cyk, kurwa. Tak jest. Jest! Dzięki Minimajk za follow, kurwa! Pu, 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 pu! Albo Minimajka, jest, kurwa, jest! Dzięki Michael za follow! No kurwa, powiadomienia, patrz! No kurwa, jak my ziomy od jednego kielicha!
Byś chodziła ze mną na treningi, choć mówisz, że chodzisz, a jest rzadko, że widzę, że chodzisz, to myślę, że miałabyś, mogłabyś jeszcze mieć lepszą sylwetkę.
Aha. Jak
<laughs> Ja dole! Co? Dobra, nie, to, to przesada faktycznie.
Prawda, prawda. Mówię, opowiem. Ja mogę przedziałek? Nie mam kontraktu już, nie? Nie mam kontraktu. Tak. jeden przecinek pięć kawałków pizzy.
Ja co? What? No way, kur... Mikelele wstawia, że ciekawa sprawa, zupełnie na Omegle, pokazanie fiuta i za, zna go tam co i każde dziecko, coś tutaj mocno śmierdzi. No to oczywiście pod baita, bo to Mikelele. I jest gościu tak, to ci powiem hit. Koleś wypisuje do lasek szczególnie z dużym biustem, że on jest niepełnosprawny i żeby mu wysłały fotki, bo chce je zwalić. Trudno mu być niepełnosprawnym, nie może znaleźć kobiety i by chciał się zaleksować niezły baniak zryty. Jepsz tak, screen albo nie uwierzę i to jest ten screen. Raz do mnie jeden pis na Insta i coś nie tak, i coś tak, że jest chory na wózku, kobiety nie może znaleźć i uwaga, prosi o jakieś fajne zdjęcie, żeby mógł mieć trochę przyjemności, no i myślałem, że zwiotuję. Ja, to niezły dowód.
Co to była za reakcja? Ile mam centymetrów knangę? piętnaście, szesnaście, coś takiego. Średnia krajowa. Nie jest mały, nie jest ogromny, taki klasyczny. Klasyczny śmierdziel. szesnaście jak się bardziej napompuje. Ja nie jestem kłamczuch, ale każdy wie, że czasami się bardziej napompuje, tak?
To prawda, nie, to prawda.
Plus przestań gadać o penisach, jakbyś miał trzynaście lat. No nie wiem, no może powiedzieć w kurwa o, o, o fiolce porozmawiać, a no kurwa, czemu ty, ty gadasz, jakbyś miał trzynaście lat?
A tak, to... Aha, czyli o penisach tylko dzieci mogą gadać, a dorośli nie.
Kappa?
Ale ty gadasz, kurwa, ty mówisz śmierdziel, że no ja mam tak z czternaście... Nie, nie, no, nie, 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 nie tego powtórzyć, nie, ale to jest niesamowite.
Nie no, jak, jak spotykam dziewczynie, to jej powiem, że mam dziesięć, żeby się miło zaskoczyła. <laughs>
Wielkość penisa zależy od tego, jak bardzo podniecony jesteś, szczerze. Na przykład jeżeli po prostu walisz konia, tak po prostu wiesz, że jest stan spoczynku i po prostu walisz sobie konia, to jakby czasami wiesz, jest lepsza pompa i wtedy jest większy.
Lepiej powiedzieć dziewczynie, no mam z dziesięć może? Wow, mówię jej, że kurde, to nie jest dziesięć, masz większego.
Kurwa, to item robimy.
I jest git, nie? Olek przyznał, że siurek się podnosi gdzieś Street. No wow, normalnie wielka tajemnica, że mi się ktoś podoba. Mi się widzowie Astirit podoba i to nie jest jakaś tajemnica, nie?
A Steve mu się podoba? O!
Serio?
No.
No ale teraz na przykład?
No tak. Czemu nie?
No powiedziałeś, że nie lubisz takich większych.
W niektórych sytuacjach można zrobić wyjątek.
Ej, Mamon, Mamon zareagował na moją story i napisał sexy.
No i spoko, Sigma f***, Sigma Riz. Big W!
Samolotem, no miałem ochotę, giga na ciupczanie miałem ochotę.
Chat W Mamon! W! I zaś ta liga na siemanko.
Cześć, cześć Artur. Ja bym to zdążył, jakbym nie grał z tobą, wiesz?
Dlaczego?
Mają takie broken heroesy, że aż mi będzie smutno.
Przecież za, zajebistynką mamy. My dzisiaj gramy w ten Chain Together.
Bo... No właśnie ja słyszałem, że tak, chociaż mi nikt nic nie mówił, że to dzisiaj.
Mi też, mi też nikt nic nie mówił, spoko loko, nie? Ale słyszałem, że mamy Davida zamiast bagiety.
A. No, tak słyszałem, że Luki powiedział, że on okiełzna bagietę, nie?
<laughs> On okiełzna bagietę?
Jest transfer. No, ale powiem ci, podobno gramy do odciny, nie? To szykuj się na dwa cztery H streama.
Nie, no to łatwa jest ta giera, no.
Rozumiesz, łatwa jest giera, ale mamy Davida na przykład.
Ale David nie jest taki zły chyba.
No, wie- no, no widziałem, że nie jest zły, ale na pewno ma jakiś wpływ, nie? A Gurin grał z Bardinette i poszedł up od razu.
Serio?
I, to, i zrobili jakiegoś posta na Reddicie o nim.
A ty przeglądasz Reddita? Bo ja tak szczerze to w ogóle, nie? Przeglądasz Reddita?
Nie, w ogóle nie czytam, widziałem to na Twitterze.
Co jest lepsze, Zyra czy Brand? Aktualnie Zyra.
I tam, i tam wszyscy się tacy lepsi wypowiadali, typu, nie wiem, na przykład Nemesis y, się wypowiedział, że...
Idę, idę, no, masz iść.
Czekaj.
Oj, szkoda. Nice. No.
Nemesis się wypowiedział, że ten Bardinette jest na przykład k***ą.
No i nie, on jest, jest.
No jest straszno, no. Przecież my graliśmy z nim razem, czy ja grałem z nim trochę, bo nie wiem.
Tak, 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 ze mną grać. No.
Yy, masz przejebane.
Nie, nie, nie.
Idę, idę, idę.
Z mi z Raba. Dwa slowa? Masnera? Ja pierdolę. Nie, coś odjebało, to nie mam pytań, no kurwa.
Szkoda. Się udało, nie?
Ja znowu, nie, nie.
Z na, jeszcze Z na bocie, coś pięknego.
A.
No nie masz łatwo w Zyrę, nie? W sensie w Zeda.
Nie, no właśnie do, no nie, ta, odjeb, jest tak niefortunny ciąg.
Dzięki Grzegorz, dziękuję ci bardzo Grzegorz.
Żeby cztery suby już rozdał. Chat spam Black Lives Matter, B L M.
Black co?
B Black, Black Lives Matter, jest, emotka. Taka czarna piąstka.
A, Black Guys Matter, nie?
Nie. Też, też.
Dajcie żyć, proszę. Ja pierdolę, no nie, no proszę cię. <laughs> Jest. Ty, widziałem ten, zdjęcie tego sketcha, nie? Wiesz którego sketcha?
Ale jaki o co, właśnie. Ja widziałem, że, że sketch jest coś tam, że geje, coś takiego, sketch geje, tak? Coś takiego.
No, że, no, że robił ten, OnlyFans, gejowskiego OnlyFansa. Człowieku, tam kur... chwilę była zdję zdjęcia inne, innego fiuta, jak on robił pałę. Albo się wypinał z dupskiem.
A on jest jakiś popularny, tak? Czy...
I go dum dymali. No właśnie, kurwa, go nie znałem, nie? Ale normalnie miał na przykład, miał streama ze Speedem, jakieś zdjęcie z, Be- z mister Beastem.
No, czy coś złego, no każdy, każdy kraj ma swojego Parmaxila, no kurwa.
No, no, no.
Wydaje mi się, że dużo influencerów jest, w sensie influencerów, streamerów i tak dalej. Kurwa, z partnerkami jest bardzo długo już, w ogóle zanim zaczęli streamować, na przykład tak Ginold.
No, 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 no. Tam Gino Bandura na pewno.
Nie, Bandroba właśnie nie, ale... Znaczy nie jestem pewny.
Bandura też chyba.
Też? Czy ja z Oliwią, z Oliwią byłem zanim zostałem streamerem. Jak się o...
Ja, ale co jest?
O... Overpo też bardzo długo.
Widziałem, że tak samo palisz szluga, jak jesz łyżką.
<laughs> Bo ja nie palę papierosów w ogóle, kurwa. Ja piję, palę tylko jak jestem w kurwa najebany.
O, ciężko, ciężko.
Ale czemu ta gra była taka ciężka?
Champion Deep trochę. I ten Baron Kalbu.
No ja miałem most damage dealt chyba, nie? Nie.
U S P zdrajca.
Anka bez flesza.
Co? A czemu cię użyła?
Żeby mnie zabić, kurwa.
No, aha, bo ty nie żyjesz. A, okej. No dobra, no.
Ej, ile, ile, ile taka ładna kurwa jest za godzinę?
Ty mnie pytasz, czy ogólnie?
No ogólnie, no ciebie i ogólnie.
Ja nie wiem ile.
Bo Bruce mówi, że siedemset tysiąc.
Nie, to chyba każda tyle bierze. A taka... Taka Luxia to ja nie wiem ile.
Na godzinę kurwa siedemset tysiąc każda bierze? No co ty?
No takie, wiesz, nie? No nie wiem, nigdy nie brałem, ale jak kiedyś na przykład robiliśmy przegląd na Discordzie, chyba coś takiego było.
Ja też przeglądałem sobie kiedyś. Lubiłem czytać komentarze tych takich trochę grubszych.
No to jest bękier akurat. Chłop ma cztery i pół miliona na Ance i co teraz? A to też musi być kolejny przykład, to musi być pedofil. I R L.
Myślisz?
Tak, sto procent.
Bo granką?
Tak, no sto procent. No całe życie gra szanką, no to jest pewne.
No i ładnie, Sigma. Gdzie kronia stoi w Warszawie? O Jezus. Tak, który jest niezagospodarowany najlepiej. O...
Ja pier... no.
Nie pie kuku było?
No właśnie trochę, ja myślałem, że ona będzie dodżować.
Gdzie dostałem follow od Minimajka, wiesz? Na Instagramie.
Pewnie musiałaś coś dobrze napisać.
No, napisałem, napisałem, no.
Komu...
<laughs> Tam wyzwał jakiś typiar jakiś wyzwał Minimajka za jego komentarz pod...
Co wyzywałeś?
Yy, tam pod jakiś film z Pauliną. Wszedłem w polemikę z jakąś typiarą i Michael dał tego. Followa.
Hm.
<laughs> Oj, nie wiem, a to, ej, to, ej, to, ej, to było niezłe, szczerze.
Kiedy I R L z Michaelem? Jakieś testowanie sushi. Testowanie sushi z dupy Michaela. Ty, Renek bierze bota, nie? Po prostu graj czas. Super.
Co? No nie, to nie doleciało do mnie, no kur... Nie doleciał do mnie, syn.
It's fine, it's fine, it's fine, it's fine.
A zajeb... to był tak zajebisty, tak kajtował tutaj. Pomocy, jestem dead.
Gdzie jest Milio, kurwa? Może zdechną oboje. Dobra, zdechli.
Nice. Wejdę po item i po manę.
Jak, jak, jak zdefujecie, to git, no ale wątpię.
Ja. No nie, no, nagrane to jest niesamowite, nie? <laughs> dziewięć minut, nie no. Co jak co? Jak to napiszesz, gdybyś ty to napisał, to jeszcze bym zrozumiał, nie? Ale oni to niech zamkną mordę.
A to co oni bot napisał X nine mid? Kurwa, się kill miał tanka.
Jak ja bym wszedł na eskortę i miał do, do jakiejś iść, tak, yy, to bym...
To co?
Masz, masz linka na fejsie, nic innego bym na Roxie nie tykał. Albo...
Dobra, sprawdzę.
Albo jest risky.
Imo, Imo, generalnie, jak już iść na Roxę, to taki kurwa, wiesz, napalonej kurwa gościu czterdziestki, nie?
Generalnie.
Nie,
Nie wiem, ja jakbym miał pójść na Roxę, to chyba do jakiejś takiej dwudziestki, kur... Ukrainki, nie? Co po polsku nie umie. Ale panowie, kurwa.
No ale, nie no.
Oli! Myślisz, że byłbym w stanie pójść na Roxę? O, powiedział tak. Nie jestem w stanie. Dobra widzowie, ja idę na kicka, także do zobaczenia zaraz.